Witam Was serdecznie na moim kanale, czyli na kanale Beauty Tematy Beaty. I dzisiaj, zgodnie z zapowiedziami, będę otwierać z Wami kalendarz od Bobbi Brown. Jest to kalendarz 12-dniowy, czyli taki zalecany do otwierania właśnie w okresie międzyświątecznym i noworocznym. Ale niektórzy nazywają go kalendarzem adwentowym i również można go otwierać w adwencie. Marka Bobbi Brown, jak wiadomo wszystkim, jest marką z górnej półki, marką luksusową, specjalizującą się głównie w kosmetykach do makijażu. Słynie z tego, że po prostu zaczęła stosować i produkować pomadki w kolorach nude, co było wówczas rewolucją na rynku, bo poprzednio właśnie preferowano głównie pomadki w odcieniach czerwieni. To taka ciekawostka odnośnie marki Bobbi Brown. No i marka oczywiście amerykańska, powstała w Nowym Jorku. Kalendarz jest, jak widać, tak na wielkość nie jest bardzo duży, ale jest dosyć głębokie pudełko, bo wygląda tak. I tutaj ma właśnie taką bardzo złotą szatę graficzną, taką połyskującą, złotą, z częścią loga marki. I w napisie, tutaj w rogu napis Bobbi Brown. No, logo nie jest tutaj całe, ono się tak urywa, troszkę więcej niż w połowie, ale literkę B widać jak najbardziej. Po otwarciu tego kalendarza mamy tak, tło czarne, takie jak gdyby niebo zimowe, ukazujące nam niebo zimowe z rozbłyskiem fajerwerków noworocznych. Tak jak właśnie w Sylwestra, prawda, kiedy następuje powitanie nowego roku. Tak mi się przynajmniej kojarzy ta szata graficzna. Natomiast tutaj, gdzie mamy po prostu pokazane wszystkie numerki, to z kolei mi się troszkę tak kojarzy z taką tablicą u okulisty do badania ostrości wzroku, no bo tutaj są, prawda, takie numerki, jedne większe, drugie mniejsze, <laughs> no i takie mam po prostu śmieszne skojarzenie. No ale dobrze, nie przedłużając, jedziemy sobie z tym otwieraniem. I jeszcze chciałam tylko zwrócić uwagę, że Mamy tutaj takie nietypowe otwieranie, bo to są takie właśnie jakby szufladki, które, o może tak będzie lepiej, które po prostu pociągamy sobie tutaj za takie języczki i one wysuwają się nam, o tak, i tam w środku jest produkt. Więc dobrze, mamy tutaj już numerek 1. Dobrze. I ja go, przepraszam, ale muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ja już, ponieważ ten kalendarz właśnie można wielokrotnie otwierać i zamykać, to ja sobie już przeglądnęłam go w domu, co on tutaj ma i nawet, o, proszę bardzo, porobiłam różnego rodzaju słocze, żeby Wam to po prostu pokazać, bo tak to robiłam bez słoczy, a teraz chciałam Wam, no co jak co, ale Bobbi Brown pokazać, bo kosztował niemało. O, do tego jeszcze wrócimy. Dobrze, pod numerem 1 mamy taki cień. Cień do powiek, do oczu i właśnie o, swatch jest tutaj wykonany właśnie na kciuku. To jest takie błyszczące, to co właśnie widać. To jest właśnie swatch tego cienia. Więc on jest taki w zasadzie bez bazy, taki troszkę jakby toperowy, ale nie do końca. To jest taki lekko podchodzący w kolor szampański, bardzo błyszczący. I ten cień na odwrocie można tutaj zobaczyć Lux Eye Shadow Rich Sparkle Moonstone. Rich Sparkle, no, czyli taka bogaty blask. No i tak właśnie się prezentuje. Więc dobrze, tu go sobie odstawię. Dwójka. Dwójkę mamy tutaj na dole. I w dwójce mam produkt, który też bardzo dobrze znam, bo już go poznałam w tamtym roku, a miałam go w jakimś też jednym z takich droższych kalendarzy adwentowych. I to jest ta słynna witaminowa baza pod makijaż. To jest prześwietna baza. W zasadzie bardziej bym powiedziała, że to jest krem. Taka naprawdę i co do zapachu, i co do konsystencji, co do użytkowania. Świetna, świetna po prostu baza. No ale tutaj pojemność jest taka minimalna, że aż naprawdę szkoda. Ona nawet tutaj nie jest, bo ja tutaj usiłowałam przeczytać, ale nie jest tutaj podana, chyba że tam może gdzieś z tyłu na opisie, ale no cóż, na opisie jeszcze tak wtrącę, że na opisie niestety, ale nie ma opisów po polsku, nie ma w języku polskim, więc jeżeli ktoś dobrze zna angielski, to sobie poradzi, lub inny z tamtych języków, których tam jest w kilku językach, ale no niestety po polsku nie jest. Trójka. W trójce mamy pomadkę, a w zasadzie to jest taki lip tint, extra lip tint Bar Raspberry. O, i ten tint to jest tutaj jego swatch. Zaraz pokażę. To jest o, na tym palcu. Sorry, to nie jest. Przepraszam, że tak <laughs> pokazuję, ale to jest właśnie ten tint. O ten, żeby nie mylić. Ten taki jaśniejszy, o to. Na palcu środkowym. Na palcu środkowym, który pokazuję. Ja może jeszcze, o, udało mi się nawet ściągnąć. Proszę zobaczyć. To jest właśnie taki ten tint. No i on się tam wysuwa. Tutaj ta pojemność jest praktycznie taka jakby pełnowymiarowa. Jeżeli jest ciut mniejsza, to niewiele. Taka pojemność mi akurat całkowicie wystarcza. Czwórka. W czwórce mamy drugi taki produkt. Taki malusieńki już. I to jest jego swatch, jest tutaj. To jest, jak widać, taki ni błyszczyk, ni to pomadka. No taka bardzo taka nawilżająca, o, można zobaczyć. Takie coś. No, to jest swatch tego zrobiony. No nie jest to rewelacyjne i to muszę powiedzieć, że to jest tak malucieńkie, że aż szkoda. Piątka. W piątce mamy też taką pojemność, można by powiedzieć. Tu jest 5 chyba mililitrów tylko i to jest Bobbi Brown Extra Illuminating Moisture Balm. No i 5 mililitrów. To jest naprawdę pojemność deluxe. Bo to nawet nie jest pojemność travel size, bo to jest malutkie. No nie wiem. To była piątka, szóstka.
No i w szóstce już jest nieco lepiej, bo mamy maskarę Smoky Eye. I to jest ta słynna maskara, która w zasadzie, no słynna mówię, bo ona jest dosyć popularna w takich droższych kalendarzach adwentowych, również dosyć często się pojawia. Tam chyba w Sephorze, nie wiem czy w tym roku, ale w którymś tam w Sephorze bywa, bywa w ASOSie, czasem chyba w Douglasie może się zdarzyła, ale ta maskara w tym kalendarzu jest w większej pojemności, bo jest w pojemności 6 ml, a 6 ml to jest już w przypadku maskar praktycznie pojemność pełnowymiarowa. Także niektóre maskary już są uznawane za pełnowymiarowe. Nie jestem pewna i nie mam takiej wiedzy, czy z Bobbi Brown jest jeszcze większa pojemność tej maskary. Ale ta pojemność tutaj, w tym przypadku akurat mi pasuje, mi wystarczy. Także tutaj uważam, że jest spoko ta pojemność. Siódemka. Siódemeczkę mamy. No i w siódemce proszę zobaczyć. Taka, o nie wiem czy tak będzie lepiej. Cleansing oil, czyli taka oliwka do zmywania makijażu. No i cóż można powiedzieć. No też tak malusieńki, to jest 15 ml, ale 15 ml to tak jak w moim przypadku to jest bardzo mały produkt. To dla mnie to jest, nie wiem, może na dwa razy zmycie makijażu, bo ja zmywam dosyć więcej, potrzebuję takiej substancji, żeby zmyć makijaż. Także tu akurat to jest bardzo mały produkt. Ósemka. Ósemka jest tutaj. I w ósemce mamy rozświetlacz. I w przypadku tego rozświetlacza, proszę zobaczyć, to ta pojemność mi tutaj całkowicie wystarcza. Jak na rozświetlacz myślę, że i tak na dłużej starczy. Jest tutaj lusterko przy tym rozświetlaczu, zresztą przy tamtym cieniu, który był pierwszy, tym Moonstar, to też było lustereczko w środku. I ten rozświetlacz to on się nazywa Pink Glow. No tu można zbliżyć. Highlighting Powder. Pink Glow. No. Dobrze. Tu go sobie zostawimy, położymy. Dziewiątka. Dziewiątka jest tutaj. I też takie maciupeńkie. Takie maciupeńkie. Tutaj nawet nie wiem, czy tutaj jest w ogóle jakaś pojemność. Nie widzę. Chyba tam na odwrocie jedynie jest napisane. A to jest właśnie taki naprawczy krem pod oczy. To jest też jakiś ich tam hit. Tego już nie miałam, to nie mogę nic na ten temat powiedzieć, ale chodzi o krem pod oczy, ale pojemność bardzo maciupeńka. No tylko tyle, że to może pod oczy to jeszcze tam chociaż na jakiś czas wystarczy. To była dziewiątka. Teraz dziesiątka. No i dziesiątka jak zawsze mi tu nie chce wyjść. No, nie wyjdzie. Uparło się i co zrobisz? Dobra, wyskoczyło. No i dziesiątka to jest pomadka. Też taka mała pojemność, Bobbi Brown. A odcień to jest chyba tak. Ruby. Crushed Lip Color. Jak mi się uda ją otworzyć, to ją otworzymy i troszkę wykręcimy. No, to jest mała pojemność, ale myślę, że pomadka na jakiś czas starczy. Tylko zobaczcie, kolor jest taki bardzo, bardzo ciemny, taki no ruby, to jest takie jakby rubinowy, ale to jest taki ciemny rubin, taki prawie w brąz wchodzący. I ja myślę, że bardzo dobrze w tej pomadce wyglądałyby osoby z ciemną karnacją, właściwie już osoby ciemnoskóre, można powiedzieć. To na pewno nie jest dla bladziochów dobry odcień, no niestety, no ale jest jak jest. Taką pomadkę dali, nie swatchowałam jej tutaj, ponieważ nie wiem, czy ją komuś nie oddam, bo ja raczej nie będę tego używać, bo właśnie tak jak mówię, no dla mnie ona jest no zbyt ciemna, no i to jest tak troszkę nie w moim typie. Jedenastka.
I w jedenastce mamy pierwszy raz akcesorium. Nie będę może tu już wyciągać, bo to jest taki mały pędzel. Pędzel jest zrobiony taki pędzel do twarzy, czyli do produktów do twarzy. To nie jest pędzel do oczu. To jest taki również w takiej wielkości podróżnej pędzel do makijażu twarzy. No cóż więcej powiedzieć. Malutkie akcesorium, mały pędzel. Wykonany w Chinach, pisze na odwrocie. I tada, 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 mamy ostatnią dwunastkę. Ostatni produkt tutaj był, o tu sobie siedziała dwunastka. I w tym ostatnim okienku, jak się już chyba łatwo domyśleć, mamy produkt pełnowymiarowy i jest to taka kredka do makijażu, może nawet nie kredka, przepraszam, to jest taki cień do powiek w sztyfcie do makijażu oka. I jak mi się uda, o, udało się. Ja już ją troszeczkę tutaj zesłoczowałam, dlatego widać, że jest troszeczkę taka jakby już użyta. Ona jest tutaj w kolorze topaz. Nie wiem, taki troszkę ten kolor jest niewiele mówiący, ale on jest tutaj zesłoczowany. O, to macie tutaj ten topaz. Taki właśnie troszkę jakby grafit, jakby taka ciemna grafitowa zieleń, troszeczkę taki ni to zieleń, ni to właśnie taki grafit, coś to takiego wychodzi. No, takie dosyć ciemne. Takie właśnie do smoky, do makijażu smoky. No, takie coś. Do smoky eye makijaż. No i tego sztyftu ja Wam tu jeszcze go może wykręcę kawałek, tylko momencik, bo <laughs> pokazuję teraz co innego. No ale o, przypatrzcie się. To nie jest jeszcze wszystko, tam jeszcze jest tego sztyftu, ale nie chcę już wykręcać więcej, bo się boję. I powiem tak, ja taki sztyft już miałam, tylko miałam w kolorze Golden Rose, bodajże chyba w tamtym roku, nie wiem czy nie był w kalendarzu Look Fantastic, czy w jakimś innym, po prostu stamtąd miałam. I I ten po prostu, niestety jednak nie nacieszyłam się zbyt długo tym sztyftem, bo po prostu mi wypadł ten wkład, wypadł mi podczas makijażu i spadł na dywan. I obrał się cały w takie kłaczki, jak to wiecie, z dywanu. No i po prostu już ze względów higienicznych go wyrzuciłam. No serce bolało, no bo to Bobbi Brown, no ale trudno. I od tej pory nie miałam praktycznie nic oprócz chyba jeszcze takiej miniaturki tej maskary z Bobbi Brown. No a teraz będę miała ten topaz. Chociaż powiem szczerze, że wolałabym nieco jaśniejszy i inny odcień. No i to już jest wszystko. Ja może jeszcze Wam pokażę. Może jeszcze Wam pokażę tak. Zrobimy takie troszkę zbliżenie tutaj aparatem. O, co tutaj jest dokładnie. Bardzo małe produkty i niewiele ich. No, można jeszcze raz zobaczyć na całą zawartość kalendarza od Bobbi Brown. No, nie jest to nic wielkiego, nic super. Powiem tak, ja kupiłam ten kalendarz na Zalando i kupiłam go już, jak był przeceniony 45% i dałam za niego 522 zł. Za takie malutkie próbeczki praktycznie, no może nie wszystkie, bo tu mamy pełnowymiarowy, tutaj też prawie pełnowymiarowy, ten cień chyba też jest pełnowymiarowy, ten highlighter też ujdzie, no ale mimo wszystko to jest no niewiele tych kosmetyków i zapłaciłam 522 zł. W cenie tej początkowej, w jakiej on się pojawił na rynku jeszcze chyba jesienią, bo ja obserwowałam oczywiście ten kalendarz, to on był w cenie 900 chyba 79, o ile się nie mylę, ale na pewno coś ponad 900 zł. To uważam, że jest to naprawdę, była to już przesada i to totalna, bo ja rozumiem, że marka wysokopółkowa, ja rozumiem, że to jest Bobbi Brown, ale bez przesady to jest 12 niewielkich produktów, żeby to chociaż było 24 produkty, a to jest 12 produktów, no to znowu bez przesady. No, ja powiem szczerze, że nawet po tej obniżce, jak kupiłam go za tą cenę Po zniżce 45% za cenę 522 zł, to po prostu dalej uważam, że to jest za wysoka cena za te produkty tutaj. No naprawdę, no tak mi się wydaje, no tak uważam. Nie wiem, może się mylę, ale mam wrażenie, że to dalej jest za dużo. No i nie wiem, teraz ostatnio zaglądałam tam na stronę sklepu, to był przeceniony już na 50, chyba za 400 coś. Na 50% był przeceniony, czyli jeszcze taniej go można było kupić niż za tą kwotę, którą ja kupowałam. Także no, widziałyście wszystko, co tutaj się mieści. Widziałyście tutaj, jeszcze raz Wam pokażę swatche. O, przepraszam, jeszcze tu zapomniałam pokazać Wam ten highlighter. O, to jest to. Highlighter jest też bardzo ładny, bo jest taki leciutko różowo-szampański, jak widzicie, fajny jest. To jest ten, o ten produkt, ten highlighter. To on jest tutaj zesłoczowany przeze mnie. O. Tu jest ten sztyft, topaz, to ciemne. Tu są te dwa tinty. No i tu jest ten pierwszy cień, ten ekstra blask, czy tam jakoś to się tak nazywało. No także, no same ocencie. Same ocencie, czy Wam to będzie pasowało. Tutaj jeszcze raz zbliżenie na tą pomadkę Ruby, na ten kolor i na te bardzo malutkie pojemności tych kremów, bo to są naprawdę takie na kilka, kilkanaście może użyć będzie ten pod oczy tutaj, a ta baza, no to dosłownie tylko na kilka, na nie wiem, no tam 2-3 razy na użycie. Także no niektóre produkty te, myślę, że ten cień na dłużej starczy, maskara ok, to też jest ok, bo to starczy na dłużej. Szminki raczej też troszkę starczą, highlighter też, natomiast no, pozostaje nam pędzel, który tam na pewno też można go będzie używać, natomiast te produkty takie, no tutaj ten balsam i tutaj te kremiki, no to maleństwa są, to są maleństwa, to naprawdę są maleństwa. Także no same zadecydujcie, czy to się opłaca, czy nie. No i taki to ode mnie, można powiedzieć, filmik na okres świąteczno-noworoczny. Myślę, że zapraszam Was na kolejny filmik, ale to już może po nowym roku sobie zrobimy. Taki z kalendarzem jeszcze poświątecznym.
Otworzymy sobie jeden właśnie kalendarz poświąteczny już, ale to po nowym roku. Teraz to jest taka moja, można powiedzieć, wisienka na torcie. Czy wisienka? Myślę, że wisienka, ale raczej cierpka, można powiedzieć, bo no troszeczkę takie mam mieszane uczucia. Trochę na pewno skorzystam z tego kalendarza, ale naprawdę uważam, że cena wygórowana w stosunku do ilości produktów, no i niektórych pojemności tutaj też. Ja jeszcze chciałam Was serdecznie zaprosić do oglądnięcia moich innych filmików, które mają no niestety mało wyświetleń. I powiem tak, jak je wyszukać po prostu. Kalendarz adwentowy z Rossmanna Bubel, to jest jeden nakręcony przeze mnie filmik. Kalendarz adwentowy DAF 2022. Zestaw prezentowy, zestaw DAF Men 2022, DAF Men Car 2022, o tak dokładnie, DAF Men Car 2022. Też na kanale znajduje się filmik z kalendarzem adwentowym Real Technique 2022 i ostatnio nagrany przeze mnie filmik z otwarciem kalendarza adwentowego pod tytułem Kalendarz adwentowy Asentra Dreamy Winter 2022. Także zapraszam do obejrzenia tych moich innych filmików, które są już dostępne w sieci. A na dzisiaj żegnam się z Wami już. Myślę, że ten filmik Wam się spodoba i pozwoli Wam podjąć decyzję. Gdyby jeszcze ten kalendarz był gdzieś dostępny, to możecie sobie go kupić. Ja go kupiłam na Zalando, ale z tego co pamiętam, to chyba jeszcze jest także na Notino dostępny, tylko tam jest chyba trochę wyższa cena. Ale sprawdźcie sobie, jakby ktoś chciał po prostu go sobie kupić. A na razie bye, bye, bye.